A gdyby niebo nie było limitem i możesz wybierać każdego influencera z Polski, to kogo chciałabyś zobaczyć w CloudMama?
<laughs> Dobre pytanie. Ja bym chciała zobaczyć tylko spośród influencerów, tak?
Znaczy, no wybierasz wszystkich. Ale takich sensownych.
<laughs> A spośród polityków.
<laughs> Zostawiłabyś Brauna?
Nie.
To ten, który gasił gaśnicę.
Tak, wiem. Dobra, ale spośród influencerów kogo bym wzięła? No na pewno kogoś, kto fajnie sprzeda, więc myślę, że taką osobą mógłby być Budda.
Mhm. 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 No pewnie.
Myślę, że on też jest bardzo w porządku zawsze względem, ja lubię go, więc myślę, że on.
No dobra, a kto jeszcze twoim zdaniem na przykład w tym środowisku show biznesowym może mieć taki potencjał?
Show biznesowym.
Mhm.
Natalia Janoszek.
Mhm. A to myślę, że to jest do zrobienia. No.
Myślę, że to by było ciekawe. Myślę, że konferencje z nią byłyby ciekawe. No tak jak przed chwilą powiedziałam, kilka osób z polityki fajnie by było, ale aha, ty o show biznes pyta. Show biznes. Ja bym chętnie zobaczyła Małgorzatę Rozenek-Majdan <laughs> w oktagonie i może Julię Wieniawę.
Mhm. No, to by mogło być ciekawe. A z kim byś zostawiła Gosię Rozenek? Z Gochą?
Z Dodą. <laughs>
<laughs> To by było bardzo, bardzo, bardzo drogie zestawienie.